Bo to daję pani głos.
W takim razie mamy trzy wyróżnienia i ze względu na to, że między innymi sponsorem jest też Kubuś, znaczy Tymbark, to panowie dostaną kolorowanki. I oprócz tego jeszcze dostaną coś praktycznego, czyli w razie gdyby wam zamógł smartfon, albo MP3, albo iPodzik, albo coś innego, to takie fajne gadżeciki.
No bardzo, pani Ania wręcza.
Wyróżnienie dostaje tak: Jacek z Żychlina, Piotr z Sierpc i Grzegorz z Sierpc.
Bardzo. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Na nudne wieczory.
Proszę bardzo. Proszę, tak jest. Dziękuję, siadajcie chłopaki. Siadajcie chłopaki do stolika. Siadajcie do stolika. Tak, do stolika. Ci są obdarowani zostanie. Ci, co mają do stolika. A my mamy trzech. I trzecie miejsce, pani Aniu, dzisiaj zdobył nasz Włodek.
Włodek!
Proszę, szef osobiście wręczy.
Dyplomik pamiątkowy. Piwko, bo zaschło w gardle. To jest na pamiątkę do domu. Takich już nie produkują. To piwko w każdej chwili. I tutaj też, żeby telefon się nie ten.
Wielkie brawa dla Włodka, trzecie miejsce. Wicemisterem został
Robert!
Robert. Prosimy szefa. Prosimy wicemister.
Gratuluję. Dyplomik pamiątkowy. To, żeby można było wypić, a to, żeby można było wlać, tak? Tu jest nagroda do odebrania tutaj w naszym barze. Można jutro. A szklaneczka na zawsze jest niepowtarzalna, już tak nie produkują. A to na tego telefonu.
Proszę Państwa, fanfary. Mariusz jest mistrzem. Szef idzie, szef idzie.
Pamiątkowy. Do tego dyplomik, żeby było ten. Tutaj ma pan 7 strongów do picia, 7 dni. Można szybciej, nie ma znaczenia kiedy, tu do odbioru w barze. No, dla Kubusia, tak? Kubuś numer 1. Tak, to jest na telefon i tu koszulka, to na pana będzie nawet.
Wielkie brawa! Wielkie brawa.
Ja chciałem tylko podziękować wszystkim, którzy głosowali na mnie. Bardzo dziękuję za wszystkie oddane głosy. Kocham was, ludzie!
A my poprosimy jedno dziecko do pomocy. Wylosujemy metr piwa. Jedno dziecko, szybko do nas.